Cześć! Kupiłem kiedyś używany obiektyw fotograficzny i w zestawie był taki oto filtr U V, który po prostu robił zaszybkę ochronną. Żal go było wyrzucić, założyłem na taki obiektyw, który rzadko używam i zapomniałem o sprawie. No niestety po pewnym czasie ten, ten obiektyw wyjąłem. Zapomniałem o tym filtrze, że jest na tym obiektywie. Poszedłem robić zdjęcia, wróciłem do domu, okazuje się, że wszystkie zdjęcia takie jakieś niewyraźne, niekontrastowe, jakieś miękkie, mimo że ostre. No i zacząłem dochodzić co i jak, przypomniałem sobie o tym filtrze. Kilka zdjęć z filtrem i bez filtra przekonało mnie, że to niestety filtr tak nabałaganił. I zacząłem przeglądać sklepy fotograficzne, jaki tu filtr mógłbym kupić, ponieważ mam kilka filtrów Hoya z górnej półki, jestem bardzo z nich zadowolony. Zauważyłem, że jest taka seria filtrów, nazwijmy to antystatycznych, od, no, odpornych, nazwijmy to na wodę i kurz. Co prawda kupiłbym pewno z jakiejś wyższej półki, ale no, ponieważ ten filtr idealnie nadaje się na temat filmu, także kupiłem, kosztował siedemdziesiąt chyba dziewięć złotych plus przesyłka i mam zamiar dzisiaj zrobić dwa krótkie testy, także zapraszam. Filtr jak to filtr, dostajemy w pudełku kawałek gąbki i sam filtr. On jest o tyle przyjemny w dotyku, że ta boczna krawędź jest matowa, nie jest taka śliska jak to w takim zwykłym, prostym filtrze. Także dobrze przylega do ręki i sprawdzimy zaraz, czy rzeczywiście są to jakieś takie warstwy hydrofobowe, jeśli chodzi o wodę i czy słabiej do niego przylega kurz w porównaniu do tego zwykłego filtra. Nagrywając poprzednie ujęcie zauważyłem jedną ciekawą rzecz. Zwróćcie uwagę na odbicie w tym filtrze, w tym prostym, a w filtrze Hoya praktycznie tego odbicia nie ma. Jeszcze raz. Tu jest prawie jak w lustrze, a tutaj owszem, ono troszeczkę te najjaśniejsze punkty gdzieś tam są, no ale tutaj odbija się praktycznie wszystko. Z tego wynika, że w filtrze Hoya zastosowano o wiele lepsze warstwy antyodblaskowe. Pierwszy test wyszedł zupełnie przypadkiem. Teraz będzie próba wody. Mam zwykłą kranówkę, zwykłą wodę i teraz będę aplikować po kilka kropel na każdy filtr. Raz, dwa, trzy. Zróbmy tu trochę większą kropelkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz tu. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. W pierwszej chwili chciałem powiedzieć, że nie ma różnicy, ale słuchajcie, jest różnica. Zobaczcie, to jest Fusion Antistatic I kropelki, które są na filtrze, tworzą takie, hmm, nazwijmy to, no, kuleczki. One nie przywierają rzeczywiście do filtra. Musi być jakaś warstwa taka hydrofobowa nałożona, a na zwykłym filtrze te kropelki się rozlewają. Jeszcze raz filtr Hoya i nazwijmy to zwykły filtr. I to nie jest, słuchajcie, film sponsorowany przez firmę Hoya. Ja po prostu kupiłem sobie ten filtr i pomyślałem sobie, co mi szkodzi taki filtr przetestować. Kontynuujmy więc. Ziemia z trawnika. Ok, powiedzmy, że wystarczy. Teraz nasze filtry weźmiemy, sypiemy. Na razie na bok, żeby nie przeszkadzały. Teraz jak wyglądają? No ciężko tutaj wskazać tym razem zwycięzcę tego testu, bo obydwa filtry wyglądają mniej więcej tak samo. Ten tutaj troszeczkę przy krawędzi jest bardziej brudny, ale to jest różnica minimalna. Różnymi metodami próbowałem nagrać różnicę w zakurzeniu tych filtrów. One są troszeczkę zakurzone, ale to jest taka delikatna mgiełka na jednym, na drugim, że niestety nie udało mi się tego zarejestrować. Natomiast czy warto używać filtry? Jeżeli boicie się, że uszkodzicie sobie obiektyw, no to tak. Albo jedziecie wysoko w górę, to wtedy filtr U V Wam się przyda. Natomiast jeżeli kupujecie jakiś filtr, to kupujcie porządny, nie po to kupujecie drogie obiektywy, żeby psuć sobie optykę tanim filtrem. Ja kupiłem akurat tego, ale to dlatego, że nadawał mi się na bohatera filmu. Pewnie kupiłbym jeszcze wyższy model Hoi albo któregoś z Marumi, no ale skończyło się, jak widzicie, na tym. Także to wszystko. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. A, pamiętajcie, żeby nakarmić algorytm łapką w górę. Algorytm zawsze jest głodny, także karmimy algorytma. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia.